Witajcie moi drodzy, na wstępie przepraszam za spartańskie warunki, no ale niestety jest to jedyne miejsce, gdzie mogę w tym momencie nagrać dla Was materiał. Dzisiaj zrobimy sobie mały test warzyw w Tajlandii. Skąd w ogóle taki pomysł? Nie ukrywam, że na samym początku, jak przyjechałem, wszedłem do sklepu, no to złapałem się za głowę. Jedynie pomidory, ogórki, papryka, no i marchew. To były chyba warzywa, które można było jakoś rozpoznać, a cała reszta to czarna magia, jak na przykład to warzywo. Nie wiem, co to jest, no ale doszedłem do takiego momentu właśnie wczoraj, że postanowiłem iść kupić te warzywa i przetestować, jak w ogóle smakują i na czym to wszystko polega. No i powiem Wam, że się miło zaskoczyłem, ale szerzej to rozwinę na samym końcu materiału. Najpierw przejdziemy do testu. Jeżeli chodzi o te warzywa, nazw niestety Wam nie podam. Może wrzucę tutaj gdzieś zdjęcia ze sklepu, bo robiłem. Nie znam, nie znam nazw, a co najśmieszniejsze, nie wiem też, jak się je te warzywa, czy je trzeba obrać, czy nie, ale na koniec Wam właśnie, właśnie sprzedam największy patent tego wszystkiego. Na pierwszy rzut może weźmiemy marchew. Wielkościowo no miażdży. Nie znalazłem tutaj mniejszych tych marchewek. Smakowo bardzo zbliżone do naszych, więc tutaj ciężko porównać. Mogę powiedzieć, że identyczne. Kolejna paprykę. Bardzo ciężko dostępna, na takich targach nie ma, tylko udało mi się dostać w makro. Smakowo nie jest źle, ale strasznie twarde mają tutaj te skórki. Na temat papryki mogę się wypowiedzieć tutaj trochę szerzej, bo już ją jadłem wcześniej. Smakowo no nie jest taka jak u nas, ale da się zjeść. Kolejna kwestia, pomidory. Dużo czytałem, że mają bardzo słabe pomidory, tak samo ogórki, ale muszę się przekonać sam. Strasznie słabe, jednak mieli rację. Pomidory do niczego. Smakują tak jak u nas w zimę te dostępne w sklepach, czyli taki steropien, jak ja to mówię. Kolejny, ogórek. Ogórek już ma lepszy smak. Może odniosę się do tych dużych, bo te duże tutaj już kupowałem, te małe im pierwszy raz. Te duże są beznadziejne, smakują jeszcze gorzej niż ten pomidor. Jeżeli chodzi o te małe ogórki, całkiem przyzwoite, jeżeli chodzi o całość. Kolejna kapusta pekińska. Kapusty już Wam nie pokazuję, bo dobrze wiecie, jak wygląda. Smakowo ciężko ocenić, ale jest ok. Kiełki. Kiełki, bardzo dużo ich używam teraz do dań, bo cała taka ta torba, którą możecie zobaczyć, kosztuje chyba trzy złote. Naprawdę są dobre, u mnie stanowią dodatek do dań. No i też nie ma co ukrywać, dobrą zawartość białka. No i teraz warzywa, których się aż boję próbować. To znaczy próbować na surowo, bo wczoraj już robiłem je w daniu. No i nadają naprawdę bardzo dobry smak, ale o tym właśnie powiem na koniec. Zaczynamy może od tego największego cuda. Nie wiem, przypomina bardzo cukinię, ale smakowo zaraz się przekonamy.
Ciężko mi przyrównać ten smak. Trochę jakby taki niedojrzały ogórek. Coś lekko podchodzące pod cukinię, takie słodkawe. Wczoraj dałem do posiłku, to było naprawdę dobre, więc na surowo zdecydowanie się nie nadaje to do jedzenia. Lecimy z kolejnym. Też również dziwnie to wygląda. Nie wiem, czy tą skórkę się obiera, czy nie. Nie wiem, jak to się nazywa. Wrzucę Wam tutaj z boku. Też zbliżone tak jakby trochę do ogórka, do cukinii, tylko bardziej słodkie. Jeszcze w miarę to było przyzwoite do zjedzenia. Kolejne. Kolejne. Nie wiem właśnie, czy tutaj się nie obiera tej skóry, ale ona wygląda na strasznie miękką. Spróbujemy w całości. Wiecie, jak mi to smakuje? Jak jabłko. Jabłko, tylko takie bez, bez miąższu w środku, takie suche jabłko. Bardzo zbliżony ma do tego smak. No i zostało nam w sumie ostatnie, w sumie ostatnie warzywo do spróbowania. Nie wiem, czy tutaj się wybiera te pestki, czy nie, ale próbowałem ją zjeść przedtem, no i nie dało rady. To znaczy, jak wrzucałem do posiłku. Mm, dziwne, dziwne, no ale testujemy. To się zdecydowanie nie nadaje. O kurde. No nie, na pewno się to nie nadaje do zjedzenia na surowo. Straszna taka wyczuwalna goryczka, aż gryzie po prostu w gardło. Także odpada. No do posiłku na surowo nie da się totalnie zjeść. Mamy tu jeszcze mm, w sumie trzy propozycje, ale tego już na surowo niestety nie podejmę się spróbować. Takie małe grzybki. Yy, to możecie chyba też w Polsce znaleźć, tak mi się wydaje. Bardzo dobre dodanie. No i moje największe odkrycie, to co dodają w restauracjach do dań, co nadaje ten główny smak posiłkom i zapach, aromat, takie liście. Jeżeli dobrze tutaj z nazwy interpretuję, jest to coś na zasadzie takich liści cytrynowych. No i teraz, jeżeli chodzi o podsumowanie warzyw, oczywiście nie ma tutaj wszystkich, no ale nie udało mi się zakupić. No i teraz właśnie kwestia samych tutaj warzyw. Jak widzieliście, to miało straszną goryczkę. Na przykład to smakowało trochę jakby jabłko. Nie mam tutaj jeszcze papryczek, ale tego bym się nie podjął tutaj spróbować. Niestety, bo wiem, jak smakują, wrzucałem ostatnio do posiłku. No i teraz właśnie na początku, jak przyjechałem do Tajlandii, miałem problem straszny z przyprawami. Poszedłem kupić przyprawy do kurczaka czy jakieś inne. Nie mają totalnie przypraw. No i dopiero wczoraj w sumie zmiarkowałem się, dlaczego tak jest. Ze względu na te warzywa. Głównym podstawowym składnikiem jest sos sojowy, a cały smak wyciągamy właśnie poprzez warzywa. Trzy te liście potrafią całkowicie zmienić smak potrawy. Uwierzcie mi, że nie da się tego opisać słowami. Tak samo jeżeli chodzi o te warzywa. To ma bardziej posmak jabłka. Jeżeli dodamy papryczki chili, no to zwiększamy tą ostrość. Jeżeli wrzucimy teraz na przykład trochę curry do tego, to możemy zrobić taki fajny sos i poprzez warzywa wyciągamy ten smak.
No i ciężko, ciężko mi jest to tutaj określić, opowiedzieć o tym, ale wczoraj dopiero się przekonałem, jak to wygląda w rzeczywistości, że nie jest potrzebna tak naprawdę żadna przyprawa, bo sos sojowy, jak powiedziałem, podstawa. No nie wiem, czy tak jest tutaj rzeczywiście w tej kuchni, ja mówię tutaj z własnych doświadczeń, bo jestem samoukiem, także sos sojowy dodaję, a potem poprzez te warzywa wyciągamy smak. Czy chcemy coś pikantne bardziej, czy mniej, czy coś cytrynowe, czy bardziej idziemy tutaj w stronę curry. Yy, fajna sprawa, fajna sprawa, yy, ale człowiek uczy się całe życie. Mam taką możliwość, mogę Wam przekazywać takie informacje, wiedzę tutaj, także postaram się jak najwięcej tym dzielić z Wami, abyście później po przyjeździe na przykład do Tajlandii mogli z tego skorzystać. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeżeli chcecie, abym przetestował na przykład jakieś owoce, czy jakieś inne tutaj produkty w Tajlandii, dajcie znać w komentarzach, a na pewno nagram dla Was taki materiał. Pioneczka.